No witam, witam. Tutaj Radiologable. Mogę mieć trochę inny głos, bo się dopiero obudziłem. Z godzinę temu, no plus minus. A dzisiaj pogadamy o rasizmie. Tak więc, rasizm. No, ja tam rasistą nie jestem. Nie lubię rasistów, no bo w czym na przykład ja różnię się od takiego murzyna? Oprócz koloru skóry oczywiście. No niczym, bo to jest normalny człowiek. Nie? Tak samo jeśli na przykład chodzi o Chińczyków i tak dalej. Nie? Chociaż żarty o jakichś tam innych, nie wiem, murzynach, nie wiem, ale ten, to mnie śmieszy, ale to muszą być naprawdę żarty, to nie może być tak, że o, murzyn, niech idzie zbierać bawełnę. Myślę, że to nie jest śmieszne, to jest wręcz, mnie to wręcz irytuje i mam ochotę tej osobie normalnie walnąć w ryj. Takie jest moje odczucie, no ale jak to, nie wiem, jak to jest żarty, to jakieś śmieszne, no, też nie mówię jakieś drastyczne czy coś, nie? Jak jest takie najzwyklejsze żarty, no nie wiem, nie pamiętam przykładu żadnego, bo ja raczej nie gustuję w takich żartach o murzynach czy w ogóle innych takich rasistowskich. Ale jak na przykład, no nie wiem, chyba są dwa takie kawały, które mnie w sumie rozśmieszają, ale są dwa kawały na całe multum, które reszta jest głupia po prostu. O, coś tam było, dobra, nieważne, nie będę wam kminił, jaki to był kawał, ale generalnie tam było o tym, że był agent z Ameryki, do Rosji pojechał, oczywiście się wszystkiego tam wyuczył i miał jakąś tam straszną misję, ale musiał wyglądać dokładnie tak jak Ruscy, musiał umieć na przykład wypić tam wody dużo, tańczyć te tańce wszystkie ludowe. No i tam wylądował i tak idzie pierwsza wieś i babka mówi, o, to nie jest nasz, nie? No to ten Amerykanin się pyta, nie? Dlaczego pani twierdzi, że ja nie jestem wasz? Przecież wszystko mogę zrobić, niech da pani mi wódkę, to wypiję. No dała mu wódkę, wypił na raz 1,5 litra. No to zdziwiona babka mówi, ale ty i tak nie jesteś nasz. No ale ja mogę te tańczyć nawet wasze te tańce ludowe. No tańczę te tańce ludowe. No fakt, ale ty i tak nie jesteś nasz. Potrafię zabić niedźwiedzia gołymi rękoma. Zabij niedźwiedzia gołymi rękoma, ale ty dalej nie jesteś nasz. No to Amerykanin, tak już zdenerwowany. Dlaczego pani, skąd pani wiedziała, że nie jestem wasz? No bo my tutaj czarnych nie mamy. No, ha, ha, ha. Powtórzę końcówkę. No bo my tutaj czarnych nie mamy. No. Tak, tu teraz możecie tak będzie śmiać. Aplauz. Okej, dziękuję. I teraz tak. Więc muszą być śmieszne. Tak jak ten, mimo iż nie był, ale nie był jakoś obraźliwy, tak? Nie był obraźliwy, bo był taki normalny. Po prostu był taki, że po prostu, no, Ruscy tam nie mają murzynów i tyle. No i to był cały, cały, cały sens tego kawału. I taki kawał okej, ale jeśli to jest jakiś obraźliwy kawał, to nie wiem, o tym, żeby murzyn zbierał bawełnę, to w ogóle mnie nie śmieszy.
Ale że na przykład, żeby kogoś okopywać, wyzywać, pluć albo rzucać w kogoś bananem, no przecież to już jest debilizm. To już jest debilizm, taki najzwyklejszy na świecie debilizm. A pamiętajcie, że z debilami się nie dyskutuje, debili się banuje. Albo ewentualnie okopuje. <laughs> Ale zdarza się też czasami takie coś, że na przykład jest jakiś murzyn, napisze na coś niestosownego na forum jakimś tam i zostanie zbanowany. To potem wyzywa wszystkich równo, od rasistów, nazistów i w ogóle. Ale jak dla mnie to jest po prostu przesada. To wtedy ten murzyn, czy w sumie każda inna osoba na świecie przesadza. Najzwyklej w świecie przesadza. Summa summarum. Rasiści to debile, podkreślam. Nie wyzywam ich tak do końca. Ja jestem po prostu szczery. Mówię prawdę prosto z mostu. Oni są debilami. Tak. Oni myślą, że są od kogoś lepsi, bo są innego koloru skóry. A, no i oczywiście murzyn też może być rasistą. Tak jak każdy człowiek w tym popieprzonym świecie. Każdy może być rasistą. Żyd, murzyn, kurde, nie wiem, Chińczyk, Japończyk, każdy może być rasistą. W tym głupim świecie każdy może być rasistą. To jest dla mnie straszne. W ogóle nie powinno być czegoś takiego jak rasizm. To jest kompletnie wymysł ludzkości i cywilizacji. Rasizm. Ja jestem lepszy, bo mam taki kolor skóry, a nie inny. Czy to jest generalnie, to już jest od zawsze, bo murzyni byli traktowani i w ogóle byli niewolnikami białych ludzi. Więc mogą czuć się bardziej chyba jakby uraczeni z tego powodu, że ten... Ale no, co, no... Kurde, no byli niewolnikami i teraz się wyzwolili, co? I teraz ja mam z tego powodu, że się wyzwolili, że nie wiem, uciekli nam, nie wiem, jak to ująć, to co, mam być teraz na nich zły? No bez jaj, są normalni ludzie, oni mają prawa, a jeśli byli kiedykolwiek niewolnikami, to te prawa były im zabrane, co jest niedorzeczne i sprzeczne z tym bardziej teraźniejszym prawem naszym, kochanym, więc naprawdę, no, po prostu ludzie ogarnijcie się, nie wyzywajcie nikogo dlatego, że ma taki kolor skóry czy inny. W ogóle to było straszne dla mnie, jak ja usłyszałem, że murzyna jednego, nie wiem, rzucili bananem albo opluli kibice zespołu, w którym ten murzyn grał. Przecież to jest niedorzeczne. Zdobył im bramkę, a oni go zwyzywali, opluli w ogóle. No ja tego, no po prostu tego nie rozumiem. Rozumiem, jeśli ja bym był kibicem, tak? Mieliśmy nawet u nas w moim mieście takiego murzynka w drużynie właśnie naszego tam zespołu. I grał dobrze, bardzo dobrze grał, naprawdę. I on, nie wiem, on teraz go już nie ma, ale na pewno nikt go nie wyzywał, to jest pewne, bo jakby wyzywał, to byśmy wiedzieli o tym. Ale generalnie grał bardzo dobrze, był bardzo dobry. Ludzie go nawet, bym powiedział, że uwielbiali, bo jak siedziałem na tych meczach u nas, w naszej mieścinie, tej małej, kochanej, To ludzie, tak, dajesz, i nazywali go, przezywali go Mambo. I to na pewno mu się, no, nie powiem mu, czy mu się to podobało, czy nie, bo tego nie wiem, ale mi się zdaje, że raczej to nie odbierał tego tak, ten, jakoś ten, no myślę, że to było takie bardziej prześmiewczo. Ale go tak przezywali, <laughs> Murzynek, Bambo, o, Bambo, sorry. No ale generalnie wiesz, no dajesz Bambo, dajesz, tak jest, brawo Bambo, jesteś dobry, jesteś nasz najlepszy i tak dalej. I to nie było coś tego typu, że oni go wyzywali, bo jest czarny. No to było naprawdę bardzo spoko, a tamci ludzie, nie wiem z jakiego to było już klubu, bo nie pamiętam, ale to było żałosne po prostu. I ja już bym w takim klubie nie grał, a poradźcie sobie sami. I bym tylko oglądał w telewizji, jak oni przegrywają, to wtedy w dupę, dlatego że mnie tam nie ma. Jako mnie, jako mówię, że tego murzyna, który tam ten. No i tylko dlatego bym to robił. Tak, o, odszedłbym i się pośmiać z nich trochę. Dobrze, mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj się coś pojawi. To już jest koniec tego dialoga. Przeciągnąłem go do 6 minut, on się skończy po 4, czy tam 4 z kawałkiem. No, tak więc cóż jeszcze mogę powiedzieć? Nie, no rasizmu już nic nie mogę powiedzieć. O, oczywiście dziękuję Michałowi za podanie tematu, bo zastanawiałbym się dłużej nad tym. Zapewne jaki temat wziąć. Tak więc podajcie dalej, dawajcie te tematy pod każdym filmem po kolei. Jak macie oczywiście jakieś tematy do zrobienia, bo chętnie bym jakieś tam przytoczył. Nie wiem, jeszcze dzisiaj myślę, że nakręcę coś, zależy, czy będzie mi się chciało. To zależy. Ale myślę, że tak, że jak wszystko dobrze pójdzie, to będzie mi się chciało. <laughs> Także no, to do widzenia. Cześć, czołem. No i dawajcie te tematy, bo tym też się mogę sugerować i w końcu mogę nagrać dzisiaj nawet 3 audiologii. Wiem, powiecie później kiedyś będziecie o tym gadać, że to jest skok na kasę, ale po prostu uwielbiam to robić, uwielbiam nagrywać, gadać i tak dalej. To może się wypowiem w następnym filmiku. O tym właśnie, no i mam już temat, dobra, koniec, kończę to, w dupie z tym, bo znowu będzie Eryk, znaczy latający kret, <laughs> wyzywał, że się gubię w tym, co mówię, a ja się nie gubię wcale. Dobra, to witam, żegnam, cześć, czołem, siemano.